Znajdujemy się na dachu budynku mieszkalnego, na którym właśnie nasz wykonawca wykonuje prace hydroizolacyjne przy użyciu systemu FlexRubber MS. Jak widzicie za mną następuje teraz nakładanie pierwszej warstwy ze zbrojeniem, czyli zatapiamy w tą pierwszą warstwę siatkę techniczną, od góry od razu ją zamalujemy. Ze względu na warunki atmosferyczne produkt schnie troszeczkę dłużej, więc kolejną warstwę będą panowie aplikować następnego dnia. Nasza żywica FlexRubber MS posiada ten potencjał, którego nie ma większość płynnych membran. Fakt, że możemy go aplikować w trudnych warunkach atmosferycznych i na wilgotne podłoże. W przypadku tej pogody, którą mamy teraz, ten produkt świetnie sprawdza się, gdyż możemy zacząć pracę już wczesnym rankiem, nie czekając na to, aż dach wyschnie. W ciągu dnia pogoda sprzyja, więc praca idzie nam dosyć szybko i mamy nadzieję, że zbliżający się śnieg pozwoli nam dokończyć pracę na tym dachu.